W tym filmie pokażę Wam najważniejsze zmiany, jakie zostały dodane wraz z dwiema aktualizacjami. Aktualizacją numer 120 i aktualizacją numer 132. Mój filmik jest trochę spóźniony, ponieważ zajmowałem się moją Lumią, którą przy okazji znowu zepsułem, co zobaczycie w następnym odcinku. Obie te aktualizacje zawierają zestaw wielu małych zmian, których nie będę pokazywał, ale oczywiście wybiorę tylko te najważniejsze. Najpierw omówię różnicę pomiędzy aktualizacją numer 100 a aktualizacją numer 120. Wraz z aktualizacją 120 program Windows Insider został rozszerzony nie tylko na Dev Channel, czyli jakby tylko dla programistów, ale też na Beta Channel, to znaczy, że użytkownicy mogą pobierać bardziej stabilne wersje systemu właśnie w wersji beta. Bo jakby mamy trzy stopnie zaawansowania Windows Insider, prawda? Czyli Dev Channel, czyli wersje deweloperskie, najmniej stabilne, potem jest Beta Channel, czyli wersje bardziej stabilne i takie już przed wyjściem wersje dla normalnych użytkowników, czyli Insider Preview. No i ostatni, że tak powiem, czwarty poziom to już jest zwykły użytkownik, który dostaje finalny produkt. Ok, to już koniec tych przydługich wstępów, teraz idziemy do zmian. Pierwsza rzecz, jaka została dodana, to nowy widget. U mnie oczywiście te widgety, jak to za... O kurczę, działają jednak. Ok, jednak działają. Został dodany nowy widget, czyli filtr rodzinny i dzięki niemu możemy zobaczyć ostatnie aktywności użytkowników z naszej grupy rodzinnej. Tutaj nie ma tego. Jeśli Wam też tak widgety nie działają, to można spróbować wyłączyć sterowniki karty graficznej, czyli prawym na Windowsa, menedżer urządzeń, karty graficzne i wyłączyć sobie, wejść sobie właściwości, sterownik i tutaj wyłącz urządzenie. Tak. Wtedy oczywiście tu się różne dziwne rzeczy podzieją, zmieni się rozdzielczość, ale widgety powinny zacząć działać. Tak jest, teraz się wczytują normalnie. I może później włączyć urządzenie z powrotem. Jest mała szansa, że nadal będą działać. Działają, działają. Rozdzielczość już mi nie wróciła do poprzedniej. No nie, jest ok. Od teraz ikonka czatu z Microsoft Teams będzie miała miejsce na takie malutkie dymki z powiadomieniami. Ja jeszcze nie mam tego, ale tu możecie zobaczyć, jak to ma wyglądać. Na pasku zadań zostały dodane nowe ikony zamknięcia okna, czyli tutaj mamy takie krzyżyk taki fajny z zaokrąglonymi rogami. W starej wersji wyglądał tak. W nowszej wersji, czyli wersji numer 120, został usunięty błąd, który uniemożliwiał zmianę tapety, jeśli się miało aktywne dwa pulpity i aplikację ustawień włączoną na jednym z tych pulpitów. To mi się zmienia na tym pulpicie po lewej stronie, zamiast na tym po prawej.
To jest właśnie ten błąd, który został zmieniony, że te ustawienia nie przeskakiwały na nowy pulpit. Został zmieniony wygląd podglądów aplikacji po kliknięciu przycisku Alt-Tab. Czyli tak jak tutaj widać, w nowej wersji podglądy są pomniejszone, a w starej były troszeczkę większe. Nieduża różnica, Microsoft mówi, że to ma pomóc w użyciu przestrzeni. No i to tyle zmian, jeśli chodzi o wersję 120. Teraz omówię zmiany, jakie nastąpiły w wersji 132. W najnowszej wersji, czyli w wersji 132, pierwsza zmiana, jaka została wprowadzona, to dodanie czatu Windowsa dla wszystkich użytkowników, którzy mają wersję beta. Czyli jak widać, u mnie ona właśnie się pojawiła. Mogę to włączyć. Ok, teraz już po angielsku jest napis, ale jak widać, jest to aplikacja, tutaj działa, ja tu nie mam żadnych znajomych, więc do nikogo nie będę mógł napisać, ale działa. W końcu się to u mnie pojawiło. Niektórzy tam już mi pisali w komentarzach wcześniej, że mieli już tą ikonkę tego czatu. U mnie dopiero teraz się pojawiła, właśnie po aktualizacji numer 132. W tej wersji zostało także dodane nowe narzędzie wycinanie. Tak jak tutaj widać, nazywa się ono Snipping Tool. Tak samo zmieniono właśnie narzędzie wycinanie, jak i to Snip and Sketch, czyli to, które uruchamiamy Windows Shift i S. A tak właśnie wygląda stare narzędzie wycinanie. Tutaj został zmieniony oczywiście wygląd i minimalnie funkcjonalność. A jeśli chodzi o narzędzie, które uruchamiamy przyciskiem Windows Shift S, tutaj nic się nie zmieniło, w zasadzie tylko zaokrąglone rogi tutaj są. Po wycięciu tak samo jest w schowku. Wygląd tego okna jest bardzo podobny. Dosłownie minimalnie została zmieniona aplikacja kalkulatora, tak jak tutaj widać. Inna czcionka jest, ale on wygląda bardzo podobnie. I została dodana funkcja, że kalkulator, właśnie jego kolor i wygląd dopasowuje się do motywu systemowego. Tutaj właśnie mam jeszcze zainstalowany stary kalkulator, tak samo jak stary Snipping Tool. I powinno być tak, że jeśli przejdziemy do sklepu Play i tutaj klikniemy Get Updates, to powinno nam się to wszystko zaktualizować, ale u mnie to niestety jeszcze nie działa. No jeśli chodzi o zmiany w wersji 132, to by było na tyle. Tutaj został tylko dodany ten czat dla użytkowników w wersji beta i zostały dodane nowe aplikacje, właśnie ten Snipping Tool i kalkulator. Tylko tutaj, jak widać, tylko dla kanału deweloperskiego, więc u mnie tego jeszcze nie ma. No i oczywiście kilka błędów zostało też naprawionych, więc aktualizacja taka mniejsza. Także w tym filmie to wszystko. Zapraszam na mój następny odcinek, gdzie pokażę Wam, co to się stało z moją Lumią. I dziękuję za uwagę.